Od Andrzeja Wasilewskiego, tak? Czy szkoda? Trochę mi przykro jest, bo promotor jednak powinien do końca życia już chyba stać za swoim zawodnikiem.
Jesteśmy na Media Dayu przed galą K S W Koloseum dwa, a jest z nami niespodzianka organizacji K S W. Teraz już wiemy, nowy nabytek K S W Krzysztof Główka Głowacki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak to się stało, że byłemu mistrzowi świata w boksie przyszło do głowy to, żeby przyjść do K S W i żeby szukać czegoś nowego?
Szukać czegoś nowego, nowe, nowe treningi, coś nowego, także coś wspaniałego. W boksie już gdzieś tam się wypaliłem, już nie było walk dla mnie na tym najwyższym szczeblu, a jeśli chodzi o walki takie średnie w Polsce, to jednak już tego nie chciałem. Dlatego przyszła zajawka na K S W, na M M A, także robię już jakiś czas parter, okupuję te nogi, także zobaczymy.
Jak duży wpływ w twojej decyzji miał na przykład Artur Szpilka, który też przeszedł z boksu do K S W? Czy na przykład pytałeś go, Artur, czy warto, czy, czy, to, czy to ma w ogóle sens?
No pewnie, że gadaliśmy, rozmawialiśmy na różne, wiesz, tematy, jeśli chodzi o związane z K S W, także mówił, zobaczysz, idź, zobaczysz, nie pożałujesz, fajnie. Inni ludzie, naprawdę każdy jest taki fajny, uśmiechnięty, dobrze życzy, także wiesz, no i faktycznie miał rację, przyszedłem, mówię, no co, do, do odważnych świat należy, tak, albo próbujesz, albo nie próbujesz.
Skoro już jesteśmy przy temacie Artura, on kiedy debiutował w M M A, mówił przed tym, że zupełnie nowe, zupełnie coś nowego, zupełnie inne rzeczy, zupełnie nowa, jakby nowy ogień wlał się w jego serducho. Czy ty czujesz to samo teraz, kiedy zacząłeś trenować M M A?
Dokładnie to samo czuję, także, ale to zobaczymy, bo to wszystko czujesz, czujesz, a zobaczymy na walce, jak to będzie. Wszystko, ring, ring, mówię, klatka zweryfikuje. Jeszcze stare takie, wiesz, przyzwyczajenia, tak, że ring, a tu klatka zweryfikuje.
To treningi chyba mocne, tak patrząc w tym momencie na, na twoją twarz, no to jest solidna ta opuchlizna pod okiem. Powiedz, czy ty się skupiasz w tym momencie na przykład tylko na stójce, czy dużo M M A, bo pytaliśmy Artura też o to i on powiedział, że a to spytajcie sami Krzyśka, ile trenuje zapasy i parter. To ile Krzysztof Głowacki trenuje zapasy i parter?
Trenuję trzy razy parter w tygodniu, dwa razy trenuję stójkę w tygodniu. Tak.
Bardzo się to różni? Ciężko jest, jakby dużo jest przyzwyczajeń, które musisz zmieniać w tym momencie?
No jak najbardziej, bardzo dużo, przede wszystkim jak miałem w boksie styl, każdy wie, że siedziałem na tylnej nodze, gdzieś tam przoda, przednia noga była wysunięta bardzo pod przeciwnika. No tutaj tak nie może być, bo wiadomo, albo będzie okopana, albo ktoś ją przechwyci, wywróci mnie, także, także duża zmiana.
Patryk Gleba Tołkaczewski to twój przeciwnik. Ile o nim wiedziałeś, kiedy przyszło K S W z propozycją walki na Narodowym?
Wiedziałem, że walczył w gromdzie, chłopak na pewno charakterny, silny, także fajnie, ucieszyłem się. Mówię, pewnie możemy zrobić fajną walkę, bierzemy to.
A zastanawiałeś się, czy zasłużyłeś na to miejsce? Bo dużo osób na przykład teraz w komentarzach mówi, że no, że główka spoko w K S W, natomiast, że jeszcze za wcześnie właśnie na to, na tak dużą galę, bo wielu zawodników na pewno marzyłoby i czekało na ten występ, a ty wchodzisz z grubej rury tak naprawdę.
No to, to już włodarze tak postanowili, że wiesz, ja się cieszę i im dziękuję za to, że tutaj będę mógł wystąpić przed taką publicznością na Narodowym, to coś wspaniałego, bo to chyba każdy o tym marzy, tak? Wiadomo, że młodzi gdzieś tam na pewno będą troszeczkę źli, co już dłuższy okres są w K S W czy gdziekolwiek w M M A, także no trudno, no ale co, no co ja mogę zrobić? Ja dostałem propozycję, no to się zgodziłem, oczywiście, że tak.
A to było pierwsze nazwisko, które było zaproponowane tobie?
Tak, tak, to było pierwsze nazwisko, także od razu przyjąłem, nie, nie było problemu.
Jak przyszedłeś tutaj dzisiaj z pasem, dzisiaj robiliście tutaj sesję z pasem W B O czy, czy wczoraj? Jakie było ogólnie twoje odczucia, jak stanąłeś tutaj i zobaczyłeś, że na środku tej pięknej murawy niedługo stanie klatka, do której ty wejdziesz pewnie przy ryku kilkudziesięciu tysięcy osób?
Tak, uczucie niesamowite, ale to będzie pewnie jeszcze dopiero jak się będzie wychodziło do walki, to pewnie nie, niesamowite będzie przeżycie, także wychodziłem, nie wiem, nie pamiętam już w, Now-, w Nowym Jorku, czy to w Chicago, w Chicago chyba było czternaście tysięcy kibiców, także to było coś niesamowitego, jak dopingowali, jak tam krzyczeli, śpiewali, wszystko to było wspaniale, a tutaj myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia, no bo nie ukrywajmy, jesteś postacią znaną w, w świecie boksu, także fani sportów walki na pewno doskonale cię znają. Natomiast ty, jeżeli dobrze pamiętam, mówiłeś w jednej z rozmów, że był boks i teraz jest pora zacząć zarabiać pieniądze. Jakoś jakieś takie słowa padły bodajże z twoich ust i teraz jestem właśnie ciekaw, na ile ta oferta, która pojawiła się tutaj, była lepsza od tych, które po prostu dostawałeś w boksie. Domyślam się, że te walki na przykład w Wielkiej Brytanii to jest zupełnie inna półka y, finansowa, natomiast na przykład w porównaniu do tych polskich pojedynków.
Oj, no to do polskich pojedynków to jest naprawdę przepaść, naprawdę przepaść. To dosłowna, nie będę mówił kwot, bo no nie wypada, nie wypada, ale naprawdę przepaść, jeśli chodzi, tutaj jest dużo lepiej.
No wiadomo. Okay. Na sam koniec, nie jest ci trochę szkoda, bo ty przez wiele lat oddawałeś swoje serce w boksie. Dzisiaj widzimy, jaka jest sytuacja. Przychodzisz tutaj do K S W jako kolejny pięściarz, robisz taki transfer i, i czytasz na koniec takie tweety, jak wczoraj się pojawił.
Od Andrzeja Wasilewskiego, tak? Czy szkoda? Trochę mi przykro jest, bo promotor jednak powinien do końca życia już chyba stać za swoim zawodnikiem, tym bardziej, że zrobiłem dla niego dwa razy Mistrzostwo Świata, utrzymywałem tą grupę.
A on tutaj teraz takie tweety sobie pisze, niech sobie pisze, mówię, ja, tego, ja jego nie ruszam, bo jakbym tutaj powiedział parę rzeczy, to po prostu by go wyśmiali i tyle. Andrzejku, wszystkiego dobrego ci życzę i tyle.
Krzysztof, otwierasz nowy rozdział w swojej sportowej karierze i, i życzymy ci w niej jak najbardziej powodzenia. Na sam koniec pytamy dzisiaj o to tutaj wszystkich. Artur Szpilka kontra Mariusz Pudzianowski. Jak ty to widzisz? Myślę, że odpowiedź jest oczywista, ale, ale pytam.
No oczywiste jest, yy, ja jestem związany bardzo przyjacielsko z Arturem Szpilką, za niego będę trzymał oczywiście kciuki, ale słuchajcie, no to jest walka, wszystko się może zdarzyć, no ale moim zdaniem i tak Artur wyjdzie z chłodną głową, Tego, takiego Artura bym chciał zobaczyć i wtedy będzie bardzo dobrze, żeby nie wyszedł na bitkę i że będzie chciał udowodnić wszystkim, że jednak on jest lepszy, bo to będzie no nie tędy droga, tak? Bo pójdzie i może gdzieś tam nadziać się na jakiegoś scepa czy coś, a jak wiemy, no Pudzian potrafi uderzyć, ma, ma kamień w łapie, także, także musi mądrze to, za, mądrze to zrobić.
Krzysztof Głowacki, bardzo dziękuję za rozmowę i czekamy na debiut.
Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo.